Siema widzowie, w kolejnym odcinku. Dzisiaj nietypowy film, bo nie będziemy tak po kolei wbijać y, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tysiąc pięćset, później tysiąc siedemset pięćdziesiąt i dwa tysiące. Tylko po prostu se gramy. Sami widzicie, że mam tysiąc pucharków i mam jakiś tryb rankingowy. Legendarny? Star Drop? To ja chyba to robię. A, to nie, to nie. Ja nie będę ich do dziewiątki. Ja umiem El Primo. Dobra, zrobię to. Dziewięć. Co, co to? Gadżety. Dziewiąta. Dziewiątka. Dziewięć, a jest dziewiąta. X D. I chyba mi nie starczy. Shelly, El Primo, Penny. Teraz El Primo. Hmm. Siedem. Jutro będzie. Do siódmego. Ósmy. Na jedenastym będzie dziewiąty, ale ja w ogóle... Jest deszcz monet? Nie ma. No to przypał trochę. No to <clears throat> na jaki możemy sobie wbijać? O, na przykład dziesiątą tą klasę na El Primo. Bo jest najbliżej. <clears throat> Moja pierwsza dziesiąta ranga będzie. Czy tam, no, klasa ranga. Każdy mówi ranga. Ej, to ten, ten najnowszy. <clears throat> Co nie? To ten najnowszy. Tak słyszałem. I se... Nie wiem. No. Przez niego wygram. Boże, co ja zrobiłem? Widzowie. Boże, co ja zrobiłem? Największy błąd, jaki mogłem zrobić. <clears throat> Co ty robisz? Boże. Dobra, jest. Już nie jest łatwo, bo jest ciężko.
Mówię wam, serio, nie jest łatwo. Mega ciężko. Jest! Mamy, mamy, mamy. Mamy pierwszą dziesiątą klasę, no bo tu piszę klasa. Jest nazwa El Primo i na dole klasa. Nie wiem, może wiecie, to nie musiałem mówić. Na kim teraz mogę wbijać dziesiątą? To jest najbliżej. Nita. Dobra. Okej. Możemy wbijać na Nicie. Później szelka będzie. <clears throat> Nita. Łatwo z wami. Łatwo z wami. Łatwiutko. I takie wbijanie tak po kolei pucharków już raczej nie będzie. Bo już takie normalne będą. Bez wbijania. A mogłeś kopnąć. Dobra, jesteśmy bliziutko. Będzie nam brakować ileś tam pucharków. Chyba trzy? Dobra, nie chcę mi się liczyć, ale chyba cztery. Nie, trzy. Chyba. Nie no, nie wiem. Jak nie wiem, to nie wiem. To lecimy i... no. No i zginął. Tik, ty jesteś Sigma. A teraz sobie poradź z moim miśkiem. <laughs> Goń! Dobra. Bił siebie miśki. Pom- pomóc? O, nie.
O nie! Ult, ult! Jego ult zatrzymuje nas. Dobra. Wygraliśmy. Zadyma jest najlepsza. Trzy pucharki, no. Dobrze mówiłem. Mm, ja bym chciał nowego jakiegoś zadymiarza. O, jak w, jakiś będzie nowy zadymiarz, to na nim wbijam dziesiątą klasę. I się spodobało to animacja. Co robisz? Próbujesz mnie zabić? Nie tym razem. Dobra, nikogo nie ma. Nie ma się spodoba. Skubana. Zabije go mój misiek. A nie. Mój misiek się tam czeka albo umarł. Ara. Pierwszy gol. I zaraz będzie drugi. O. Nie musiało się rozwalać. Mogą nam tędy iść i strzelić nam. Ale to nic, nic. O ty, o ty, o ty. No. I po co było tak robić? Mamy dziesiątą klasę. Mi się nawet nie chce wbijać. O, na Dynamajku może sto czterdzieści pucharków. Dobra. Teraz umieracie. Dobra. Jestem na nim mega dobry. Ale nie wkopanie. Z dwa razy sfailowałem. Musiałem, ale patrzcie, jak im pomogłem. Kurde, jak ciężko jest. Gdzie ty idziesz? No i patrz to, patrz to.
No nie! Mówię wam, że to nie jest łatwe. Już mam powyżej tysiąca pucharków. No i mówię wam, nie jest łatwo. Nie jest, nie jest. Nie jest. Ajajaj. No i co mamy teraz zrobić, jak oni mają taką przewagę? Taką, że uhu, hu, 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 hu. Bo my im nie strzelamy, mówiły, mówiły. Już chciałem strzelić. A oni nie, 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 nie. Łatwo. Ten bar mnie tak wkurza Coltem tym. Ojej, oj. Bierz, bierz piłkę i strzelaj! A oni mnie do grobu dadzą. Jestem na hita od każdego. Łatwo! <laughs> Hmm. Co mam robić? Bo Dynamike jest, no, ciężki. Nie da się nie ugrać nawet. Co mam zrobić? Hmm. Jakieś misje są. Ukończ poziom walka z bossem. Koniec wydarzenia za trzydzieści sekund. Co? Tu też starcie kolorów. Koniec wydarzenia za dwadzieścia osiem sekund.
A to za piętnaście sekund będzie dziesiąta. Super. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dziesiąta. No i to nadal jest. Aha. Za darmo coś w sklepie. Jakbym miał coś. Jakieś sześćdziesiąt gemów. Mm. Mm. Co to to starcie kolorów? O, knockout pięć na pięć. Zobaczmy, co to jest. A, czyli ten knockout był trzy na trzy, a teraz plus dwa. Bo będzie pięć na pięć. To biorę El Primasa. Dwa Primasy mamy. Essa. Co to? A, jakaś wyrzutnia. No, no, no. Chodźcie. Co to mają nad głową? Dwa jakieś wysokie. Jestem El Primo, pokonam cię na S. My też mamy dwa. A ten ma cztery. Ten tik. Chodź tu, no. Dobra, ta, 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 ta. Umarłem. Jak? Dobra, dawaj, dawaj! Jak? Ale jak tik? Rozumiesz tu? Jest! Dobra, to jeszcze raz. Mam ulta. I skoczmy na kogoś. Na nich nie, bo i albo tam jest trzech.
Draco. Ten legendarny. Ja się tak dużo dowiedziałem ostatnio. Znowu on jest najlepszy. Dobra, to zabijamy cię. I wygrywamy. Widzicie, jak łatwo. O! Legendarny! Dobra. Aha. Legendarny, widzowie. Co to jest? Jeśli punkty życia Shelly spadają poniżej czterdziestu, natychmiast odzyska ona dwa tysiące punktów zdrowia. Plaster ładuje się w piętnaście sekund. Nawet, nawet, ale legendarny, widzowie. Mieliśmy rzadki, bardzo rzadki, epicki, mityczny i legendarny. Jeszcze jak wbijemy do tysiąca stu, to mamy star dropa. Chyba wbijamy. No. Już chyba wiecie, bo już coś kliknąłem. dziesięć zadymiarzy, tak jak na solo. Ja prawie solo nie grałem. Tylko trzy razy chyba. A te duo to tylko raz. Chyba, no. Chyba, no. No nie wiem. Nie pamiętam. O, mogłem tu nie iść. Mogłem tu nie iść. Ale dobra, dobra. Cię zabiłem dwóch. Dobra. Zabiłem dwóch. Pomogłem im. Ale zabijają też nas. Widzicie? Został tylko Emz i Shelly. M Z to. Z nas y, to y, Shelly, M Z. A z nich to tylko El Primos. No i teraz jeden na jeden. Jaka ogromna ta Shelly i El Primo. trzysta razy większy ode mnie. Dobra, dawaj Shelly, ty jesteś silna! Ale nie musiałeś tak się bać.
Showtime.
Dobra, Shelku, tu idziemy. I z tym Buzz chyba. One też mają jakiegoś dziwnego.
O, dobra, jest tu, jest tu, jest tu. A masz, a masz! Jest! Tysiąc H P mi zostało.
Don't mess with the whistle.
Boże! Tak mówię. Bo ja się wbijałem te tysiąca. No miałem i mówił, boss duo! I czemu on mówi? Hmm.
Back on the grind.
Black Blind. To Edgar. No. Wygramy. A nie, bo El Primo został. Tam na górze po prawej i nasze na górze po lewej. Jak? Nie mam pojęcia. Tylko minus dwa, spokojnie. I tak zaraz kończę, bo nie muszę wbijać. Tylko typowy odcinek. Normalny.
Showtime.
No nie typowy. Ja z nim wygram. Myliłem się, myliłem. Przepraszam. Ja wiem, kto wygra. No, już widzicie. Ten, kto ma ten y, robot. osiem bit, tak? Chyba. Idź walcz. Chłopca mi przedłuża odcinek. Chcecie, żeby on mi przedłużał odcinek? O, widzowie, którzy dotąd oglądają, to piszą hashtag nie przedłużaj odcinku. Okej. Ciekawe, ile osób dotąd ogląda. Hashtag nie y, przedłużaj odcinku. No, no, chodź, chodź, chodź. Bo się tak boi. A ja się nie boję, bo ja, ja nie, nie boję się, że umrę. Bo widzicie, ile mu zostało. A ten osiem bit nawet go nie atakuje. A tylko on został.
Ej, patrzcie, jak ten dynamikę, czy tam Dynamite się bawi. Mówcie, nie przy... hashtag nie przedłużajcie odcinku, bo wy chyba chcecie już coś innego oglądać. Chcecie coś innego, ale chcecie jeszcze to do końca. Totalnie mnie wkurza. Ja nie będę sobie oglądać. I patrz ta, jak mało H P. Ona go nie atakuje. No, brawo! Brawo. Jedenasta już. Ale dużo już mam. Jedenasta, dziesiąta, ósma, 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 siódma, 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 piąta, piąta. Eee, sorry. To gramy chyba jeszcze raz do Star Dropa, tylko gramy i tyle. No. Zbieramy do Star Dropa i, no i tyle, no. Co mam więcej robić? Dobra. Lu! Lu, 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 lu. Aha. Dobra, nie pytam. Edgar został ten no-skillowy. A on ma te cztery. I jest mega silny. Pa, pokona Franka. Dawaj. Frank. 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 Frink. Frank. Ha, zagubił się. Nie może nic zrobić. Oj, oj, oj. Dobra, wygraliśmy. Każdy pokonany. Jeszcze raz się zrespili, bo co miało się stać?
Back on the grind.
Umarłem, a nikogo nie zabiłem. Dobra, mamy tą legendarną zadymiarkę e, e, Amber. Amber, prawie zapomniałem, jak się nazywa.
Atakuj, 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 atakuj. No i ultem. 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 A. W sumie teraz ultem mówię ci, chłopie. Mam dziewczyny. I widzicie, co on robi? Widzicie, co on robi? Widzowie, ja nigdy nie wbiję tego. No i dlatego nadal oglądacie. Widzicie, jak ja się staram, żeby kogoś pokonać? Każdego nawalam, kto spotka mi się na drodze. Ja nie wytrzymuję z nimi, no. Widzisz, co on robi? Sama Piper go pokonałaby. Ma dziewięć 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 dziewięć. No dawaj ultem, Boże, co się boisz? Schowaj się gdzieś i bum w nią. A nie. Bo tylko, nie wiem, no. Ja bym już ją zabijał. No i widzisz, co się zrobił. No. Wreszcie. To się zaczęło, kiedy było dwadzieścia dwa minut, a skończyło się, kiedy ma już odcinek dwadzieścia sześć minut. No i jeszcze raz. Kto do tej pory doszedł, to daje łapkę w, w górę. Can I help you now? Widzicie tu?
Face of Fury!
Nie możesz mi pomóc. Czy pomożesz nam? No nie. Widzisz, co robię? No, piosenkę po prostu daję. Miko. Miko. Song. Słyszeliście to? Miko. Song. W YouTubie. Nie no, on mi nie da się zabić. On tylko ucieka przede mną.
Skocz tam. Oj, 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 oj. Dobra, łatwo. Co ja robiłem? Juj. Nie wiem po co, ale po co się robiłem? Fajda. To się szkocił. Będę miał pierwsze swoje tysiąc sto! tysiąc sto pierwsze! Ej, chciałem z tobą! Dobra, to idę z tobą. Co, boisz się? Ja już wiem czemu. Patrzcie, co ja robię! <laughs> Nie wiem, co mam robić, co mam gadać do was. Ale wiem, że muszę wbijać pucharki. Ale wiem, że to są debile. Mm. Sorry. I po co tu? No właśnie. Ja bym szedł do tamtego, ale nie, to nie. A ja uważam, że wygraliśmy. A tu legendarny znowu. I ten, ten, opatrzcie, ten.
Meow. Sorry, I got caught up in the moment.
<laughs> Mam tyle pucharków, a jeszcze nie mam żadnego legendarnego i mitycznego. Miko. Song. No, to już na tyle. Prawie mamy dwunastą. Jeszcze jeden pucharek. No, ale to już tyle. Nie mam co już robić. No, więc już pół godziny to trwa. Więc no.